Cześć, nazywam się Jacek Lewiński, jestem trenerem personalnym. Dzisiaj jest następny film do atlasu ćwiczeń dla moich podopiecznych, jak wykonywać poszczególne ćwiczenia, które mają zaplanowane w swoim planie treningowym. Dzisiaj będzie następna, dalsza część mięśni grzbietu i będzie to najszerszy grzbietu. Dzisiaj będzie wykonywane ćwiczenie ściąganie drążka do klatki podchwytem. Zaczynamy. Drążek łapiemy na szerokość barków. Jak widzicie, siadamy tak, żeby linka była w równej linii z naszymi biodrami. W tym momencie odchylamy się lekko do tyłu, wypinamy klatkę i przyciągamy drążek do klatki piersiowej. Do klatki piersiowej, nie do brzucha. I też w ten sposób nie robimy tego. Pamiętamy też o tempie pracy. Macie mieć kontrolę nad ciężarem przy wykonywaniu ćwiczenia. Żeby nie robić tego takiego, bo to wykorzystujecie pęd do wykonywania ćwiczenia, nie ciężar. Pamiętajcie o technice, tempie pracy i na ciężar niech będzie efektem ubocznym. Na początek ściąganie drążka podchwytem jest na górne i środkowe włókna mięśniowe najszerszego grzbietu. Dolne też pracują, ale większą pracę przejmują górne i środkowe włókna. Jeśli byście chcieli wiedzieć. Widzimy się w następnych filmach do atlasu ćwiczeń dla moich podopiecznych. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, zadawajcie, piszcie do mnie na Instagramie lub na Facebooku. I co? Zapraszam jeszcze tak na konsultacje i treningi personalne w Warszawie. Cześć i do zobaczenia.